Cześć, tu... Cześć, to drugi odcinek, druga część um, tego pamiętnika księżniczki jeden, i znaczy jeden, potem będzie dwa i tak, tak, i tak dalej. Więc zaczynamy. Więc ja już sobie pójdę. Nie idźcie za mną, jakby co. Mamo, ja pójdę do, swojego, do swojego pokoju. Dobrze, kochanie. Ach, pójdę na Google. Aha, dobra. Um, ała. Mamo, tak kotku, kiedy będzie obiad? Za parę minut. Znaczy, dzisiaj nie ma obiadu. Ała. No przecież dzisiaj nie ma obiadu. Dobra, mamo, to ja może... A kiedy będą lekcje? Dobra, lekcje będą za... Już powinna być pani. Ja? To proszę za spóźnienie. Proszę za spóźnienie. Nie może księżniczki. Zapomniałam się tego nauczyć. Księżniczki się nigdy nie spóźniają, oni nigdy się nigdzie nie śpieszą. Chyba że jak się śpieszą, bo księżniczki, to muszą biegać. A więc to dzisiaj na lekcji? Po lekcjach. Dobrze, skończyłaś już lekcję. Do widzenia. Do widzenia. Pamiętaj, nigdy nie biegaj. Ach. Ach. Pożałuję kiedyś. Moja córka. W sumie to nie jest moja córka. Tak, tak. To nie jest twoja córka, a ja nie jestem twoim mężem. Tak, nie jesteś! Zamknij się. Dobrze, kotku. No. Ech, nie da się zawiec otworzyć tych drzwi. Masz. Ja idę do pokoju. Kotku, ciekawe co teraz robię. Ale nie będziemy jeszcze teraz. Ach. Ach, co mam zrobić teraz? Może pójdę do koleżanek? No najświetniej i, i świetnie, że pójdę. Jak ja ich uwielbiam. Następna część nastąpi. I ostrzegam, nie będzie później witania, no bo my nie umiemy sklejać, więc nie będzie witania, dlatego że więc to będzie ten jeden odcinek, będzie, te wszystkie odcinki będzie w jeden dzień wrzucone, nie wszystkie z całego, całej serii, ale spróbujemy bardzo dużo odcinków nagrać, więc pa pa!